Złapał się taki kotek biedny. Już, kochanie, cię wypuszczam, chodź. No chodź, słoneczko. Możesz wyjść, kochanie. Idź, słoneczko, dobrze. Boże. O Boże. A już mi tak serce zrobiło. Boże, kochany, jest druga w nocy. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu jest zjedzone. Zaraz ten kotek wlazł mi tutaj do ogrodu. Nie będzie mógł wyjść. Muszę otworzyć tutaj z tyłu furtkę. O Boże. Wita mnie jak zwykle Kajusia, kot łazienkowy. Ona sobie w łazience znalazła miejsce do spania i po prostu i w łazience sobie urzęduje. I tam może ktoś zagląda? Nie, jeszcze nie. I tutaj zawsze się ociera o nóżki, wita się. Taki to kotek. <laughs> No i co? Teraz ty przyszedłeś, Jęczydupciu? Jęczydupcia, moja kochana. Tak, a tutaj królowa Majusia, piękna. A ty co, Jęczydupko? Chodźcie, idziemy na dół wszyscy. Chodźcie. Idzie ktoś ze mną? No chodź. Idzie ze mną, no proszę. Idzie, idzie. Tak, idziemy. Idziemy wszyscy do miseczki. Tak jest. Do miseczki, tak?
<laughs> Hektorku, chodź tu, chodź. Hektorek tam woła. Co one się tak drapią mi dzisiaj? Kto tutaj rozrabia? A, dwie rozróby. A gdzie Kajusia w tym zamieszaniu? A ona poszła tam, całe szczęście. Ty, mały, co ty tam rozrabiasz? O ty, łobuziaku. Ty, łobuziaku, ty. <laughs> Tak, na miejscu fikuni. Nudzą się kotki, jest ich za mało, nie mają się z kim bawić. Po prostu tak się nudzą, że aż nie można na to patrzeć. Tak? Taka nuda straszna. Masz. Uwaga, hop. No widzisz, co to jest? Hop. Mycha. Mycha, mycha. No. Będziesz ganiał za mychą? Masz. No i tak tu cały czas coś się dzieje. Majusia tylko została na górze. Niestety już ciebie, ciebie nie wpuszczam. Zobacz, zamknięte. No, już muszę iść, bo kotki płaczą. A ty już, kochanie, nie. Ty już nie możesz tu być, przykro mi. Oj, słuchajcie, nie wzięłam tego stojaczka, więc takie jakieś nastawienie zrobiłam. A kotki są tak głodne, tak po prostu tutaj, takie głodniutkie, że ja tu nie mam jak nawet im dawać. Już, kochane, już wszystko dajemy, już. Mamuńce dajemy takie, dzieciom dajemy, już. Już, już liżą pusty talerzyk, biedaczki. Pusty talerzyk liżą, tak. A tam się Rio usiłuje dostać. Głodne, kochane moje, takie głodne. O, tu jeszcze im damy, o. Tu jest takie dla maluszków jedzonko. Dobrze. Czekajcie, malusieczki, proszę, malutkie. No, proszę, maluteńkie. Tutaj macie specjalne jedzonko dla maluszków. Tak, a mamuńka się posunie. A i będzie jadła dla starszych kotków jedzonko. Jak one rosną, jakie one są poręczne, jakie one są piękne już. Mówię wam. Można oszaleć z nimi, jakie one są cudowne. Naprawdę. Idę po miotłę i po wodę. Zobaczę, czy Rio się tu nie dostał. No, dostał się, oczywiście. Co ty tu robisz? Oj, Dzisiaj będziemy robić, nie, może jutro. Jutro porządki takie tutaj myciem podłogi, praniem kocyków. A dzisiaj tylko troszkę wam tutaj zamieciemy, żebyście miały przyzwoicie. Dobrze. Oj. Jedzą sobie kituneczki. Pięknie wcinają, naprawdę nie można im nic zarzucić. Dobra, niech jedzą, idę drugie nakarmić i może jeszcze tu przyjdę. Zobaczymy. Jak się ma moje słoneczko kochane. Wiecie, jak ona się zrobiła aksamitna. Jaka piękna. Po prostu. Boże kochany, no a ta biedna Hańcia na tym i na tej zimnicy. Oj Boże, Boże.
Kochana, teraz to już mi tak w ogóle was żal wszystkich. Tak, moje słoneczko, już dostaniesz, już dostaniesz. Jutro już jedziemy do pana doktora, znowu przeżyjesz stresy. Tym bardziej, że to daleko. No, niestety. Już, kochanie, już. Już, słoneczko, już. O, jak ona mruczy, jak ona jest kochana. A tu chodzą dzieciaczki, tak? Gdzie dzieciaczki? Chodzisz, a gdzie malutki? Do tego malutkiego się musimy zabrać, bo on nam dziczeje w tym pokoju. Nie wiem, to jest straszne, że te kotki muszą tyle czekać. Już wam daję, słoneczko. Tak, kochanie, już jesteśmy. Tak, już ciotka się już pieszy. Proszę. Dostaniecie. Chodź, kochana. Chodź, kochany. Cioteczko, jaka głodniutka nareszcie. Tak, ciotuńku? Jesteś taka głodniutka? Moja malutka. Głodne słoneczka. Chodź, cioteczka, już ci dajemy. Chodź, masz miseczkę. Gdzie ty poszłaś? Ciotulku, jak ty się mnie boisz. Boże, jakie to przykre. Chodź, kochanie, masz. No też tam, dobrze, to dam ci tam. Chodź, kochaneczku, proszę, słoneczko. No, możesz sobie wcinać. To weźmiemy do mycia. Tu masz, kochanie. Tak, malutka. Malutka. Śliczniutka moja. Moja, co ty wyprawiasz? Oj, to chyba tego nie będzie widać. Co ona to wyprawia na tym parapecie? Wcinaj sobie, tak. No, wcinaj. Wcinaj sobie. Oj Boże. Dobra, dzisiaj robię jeszcze jedno porządne ogłoszenie, bo dzieciaczki nie mają co tutaj siedzieć. Nie ma takiej potrzeby. Ja je zważę jeszcze dzisiaj i zobaczymy, czy one mogą już dostać na kark odrobaczenie. Spróbujemy je zważyć.
Pięknie jedzą. Takie słoneczka śliczne. No i poproszę dzisiaj, poproszę Miło Zwierza, naszą koleżankę i przyjaciółkę strony, o to, żeby udostępniła. Ona ma duży zasięg i dużą siłę przebicia. Może ktoś się zakocha w tych zwyklaczkach, jak ja to mówię. Wiem, że jesteście na mnie źli, ale ja trochę patrzę oczami adoptujących, że dlaczego mają wybrać te dwa kotki. Bo nie znają ich cudownego charakteru, tego, że są takie spokojne, grzeczne, nie rozwalają tu kociego pokoju, ładnie się ze sobą bawią, są takie fajne kiciuńki. Właśnie dla osób, które nie chcą mieć szaleńców kocich. Zdrowe są, naprawdę, same mają zalety. Ale z wyglądu, no to są zwyklaczki. No dobra, to jeszcze wam tylko opowiem, że koło drugiej, zresztą widzieliście na filmie, koło drugiej złapał się taki kotek biały. Boże, serce mi stanęło normalnie. Świat się zatrzymał. Kiciuńka, ale wiesz co, ty strasznie zawłaszczasz. Zobacz, przecież on może też zjeść. Zobacz. Widzisz? On ma też, no. E, w każdym razie potem już nic. Potem jeszcze chodziłam, świeciłam, nic. Tutaj sporo kotów w okolicy, więc obawiam się, że codziennie może się łapać jakiś inny. Jedyną szansę upatruję w tym, że zrobię tu stołówkę po prostu kocią i, i umieszczę kamerę, żeby widzieć, czy ona przychodzi. I potem dopiero będę łapać na tą klatkę. No chyba tak. Nie wiem. Jak już będzie ona przychodziła do jedzenia, to już będzie naprawdę sukces. Muszę się zastanowić, jak to zrobić. Jak to z tą kamerą. Najlepiej byłoby tą kamerę z kociego pokoju, bo ona by rejestrowała wszystko. Mogłabym to potem wszystko przeglądać i musiałabym online patrzeć bez przerwy, prawda? Ale obawiam się, że tam nie będzie miała zasięgu. Ale muszę o tym pomyśleć, bo to nie jest takie proste. Ani zasilania na zewnątrz, ani zasięgu internetu. Przez okno też nie wystawię, no bo przecież okno musi być zamknięte, ona ma kabel. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak rozwiązać ten problem.
Chyba że w inny sposób, który mi też chodzi po głowie. Ale muszę to, muszę to przemyśleć. Dobra, nie będę was zanudzać. Chciałam jeszcze tylko złapać tego niuńka, mimo że on je w tej chwili, bo potem będzie mi go pewnie ciężko, będę go musiała gonić, a chciałabym go zważyć. Chodź, kochanie. Nie bój się, chodź, kotek. No właśnie, widzicie, z tą wagą jest tak, ona jest jakaś felerna, no, no znowu, znowu chcę, żeby jej baterię wymieniać, no. No nie, no nie, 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 poczekaj, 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 poczekaj. No i tak, no to nic, zważę go następnym razem. Kituś, masz takie pazurki, że ja muszę ci poobcinać. W ogóle to chodź, jeszcze ci uszka poczyścimy troszkę, dobra? Tu jest ten płyn do uszków. I jeszcze jest potrzebna jakaś strzykaweczka, wiesz? Ciotka jest nieprzygotowana w ogóle. W ogóle. Poczekaj, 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 poczekaj. Ej, poczekaj, niuniuś. Ej, niuniusiu, poczekaj, malutki. Poczekaj, to zrobimy inaczej. Wiesz, nie będziemy ci zakrapiać, tylko... Poczekaj, czekaj, czekaj, uszeczko. No, naleśnik, naleśnik się aż prosi. A, ała, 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 nie drap ciotki. Chodź, naleśniczka z ciebie zrobimy. Co się stało, nie? Hej, hej, hej. Chodź, kochanie, zrobimy z ciebie naleśniczka. Zobaczymy, co tam słychać w uszkach, wiesz? Zobaczymy tutaj w tym. O, zobaczymy, jak tam uszeczka. Jak tam twoje uszeczka. No, jeszcze troszkę tam jest różnego, różnego syfku. Tak? O, jak ładnie. Ślicznie.
Ślicznie, niuńku. Tak, wyczyścimy uszeczka, zakropimy. Hmm? Bardzo ładnie. A malutka jeszcze poszła zjadać ciotce. Ona, słuchajcie, ma apetyt. Oczywiście jest to bardzo cieszące, bo jak kotek ma apetyt, to jest naprawdę radość. Szczególnie kotek, który zaznał głodu. No, to łóżko już jest fajne, wiesz, to już prawie nie ma co czyścić. Takie tam maleństwo jakieś. Dobra. Teraz ci zakropimy jeszcze te uszka takim płynem, żeby tam się nic nie gromadziło. Hmm? No i ten. No widzisz, doprowadzimy uszka do stanu świetności, kochanie. Dobrze. No i co, fajnym jesteś naleśnikiem? Fajnym, ślicznym. Mm. Idź. Hop. No niestety, ta waga coś ma jakiś błąd i od początku tak jest. Co chwilę baterię chcę, żeby jej wymieniać. I cały czas nie działa. Hello i koniec. No trudno, jest tamta druga, to niech będzie. To co, spróbuję jeszcze Mureczkę złapać. Chodź, Mureczko, jeszcze tutaj do mnie na chwilkę. Chodź, kochanie. Chodź, ty żarłoku, ty wszystkim wszystko zjesz, wiesz? Wszystkim wszystko zjesz. I cio. Nie wiem, czy ty już ważysz kilo dwieście, chyba nie. Ważyła kilo dwieście, to bym ci dała na kark preparat i bym nie musiała ci tabletek ładować do pysia. No po trzy... Oj, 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 kotek mi ucieka. Ucieka kotek, a tu ucho brudne. Okropnie. No, chodź, wyczyścimy ładnie. Poczekaj, czekaj, nie, nie, nie. Robimy naleśniczek i siedzimy grzecznie. O. Naleśniczki są bardzo pomocne. Wiesz, poczekaj, ale poczekaj. Pokaż uszko.
Te zakamarki w kocich uszach to są naprawdę straszne. Tyle ich jest. Dobra. Oj, gimnastyka od rana. Drugie pokaż. No dobrze, tu jest ok. Chociaż tutaj coś żeśmy znaleźli. Jakieś brudki. Czekaj. O! Oj, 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 ucieka kotek. Ucieka mi koteczek, taki łobuziaczek. Poczekaj jeszcze chwilkę. Niunia, musimy dokończyć. Musimy dokończyć, tak? Pokaż. No. Ach! Źle cię zawinęłam i to jest moja wina, prawda, że ty uciekasz? Czekaj, <laughs> proszę cię, no Niuniek. Już naprawdę koniec. Popatrz, już tu nie ma co. O, tu jeszcze takie było brzydkie, chciałam ci wy-, wymyć. To łóżko ma być błyszczące, różowe, a nie jakieś takie. O. Wiecie, one miały tyle świerzba w uszach. Ten świerzb już nie żyje, dawno zabity, ale ta wydzielina jeszcze wychodzi. To one miały to, co właśnie wszystkie kotki z tamtego rejonu. Niestety. To przez co ciotka Klotka jest tak bardzo chora. Dobrze, mam nadzieję, że ten filmik was nie zanudził na śmierć. Zawsze można przewinąć. To ja się z wami żegnam. Pa, pa.